Z tej strony Saigi i witam was na serwerze RAPY. I pewnie zastanawiacie się, dlatego, dlaczego dzisiaj dla was na nagrywam. Otóż bardzo wam się spodobało e, otwieranie kluczy z poprzedniej Anarchii G G. Mam teraz dziewięć serc, gram z moim kolegą i właśnie no on też nie ma, przed chwilą umarł razem ze mną, teraz sobie odrobił na chwilę itemki, itemki takie podstawowe. Ale nagrywam to dla was, ponieważ bardzo się wam to spodobało. Docencie to, co właśnie dla was zrobię, zaraz wam pokażę co. I no myślę, że warto zostawić łapeczkę w górę i subika zdecydowanie, bo patrzcie.
Dokładnie.
Dokładnie, to są wszystko klucze do skrzyni Tobiasza. dwadzieścia kluczy do skrzyni Tobiasza. Otóż to jest ta przepiękna skrzyneczka, gdzie jest tyle itemów do wydropienia. No i na jednego, dla jednego z was, który pod, pod filmem, który zasubskrybuje kanał i zostawi łapeczkę pod filmem, napisze w komentarzu swój nick, będzie jeden klucz, losowanie dla losowej osoby, więc sobie od razu go tutaj włożę, żeby mi się, mi się, żeby mi się nie poplątało. Oczywiście jest ze mną dzisiaj mój kolega z teamu mojego, Burza. Yy, Piorun, tak właściwie yy, to jest team, nawet mogę pokazać, czekaj. T-, Team Piorun właśnie, założony przeze mnie. Jeżeli ktoś z was by chciał dołączyć, to też zapraszam. Yy, podam wam link do yy, Discorda.
I koczniki, koczniki.
W opisie podam wam link do Discorda, gdzie będę z moim kolegą i tam będziecie mogli się zgłosić do naszego teamu. Będziecie mogli z nim pogadać na D C i tak dalej. A już bez przedłużania zapraszam do oglądania wielkiego openingu, tym razem z lifestyle'u Tobiasza. Otwieramy i spodnie z naprawą. Więc otwieram kolejną.
Dobra.
dwanaście bloków diamentów. Co za gówno. No, jeszcze mamy siedemnaście kluczy do otworzenia. Hełm, no po prostu...
Dobra.
No nie wiem, czy, czy nie wiem, czy dobrze. dwanaście bloków golda. Klata, no po prostu zaraz coś mi strzeli. Ja bym chciał bardzo elitrę, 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 proszę, elitrę. Mhm, dwanaście bloków złota. Proszę, trójząb, elitrę, cokolwiek. To mi dropło, to. Mam jeszcze tylko dwanaście kluczy do otworzenia.
O Boże.
Kolejne bloki. Nocza.
Noc.
Nocza mi dropło. Uch, e, mamy tylko dziesięć kluczy już. Spodnie. No nie. Ty, bo ja zaczynam powątpiewać. Kolejne spodnie. Bo zaczynam powątpiewać, że cokolwiek mi stąd wydropi, nie? Ale się boję już, serio.
No ja też.
Co jest? Mamy osiem kluczy tylko do otworzenia. Kolejne dwanaście bloków złota, no. Co jest? Kolejne dwanaście. Buty. Nie, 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 nie. Mamy ostatnie pięć kluczy do otworzenia. Mieczyk. Refy.
Daj jednego, może się sprawdzi moje szczęście.
Nie, no ktoś to podniesie. Czekaj, wymiana. Wymiana. I jak ty jesteś? Eee,
Yy, roślinka. No dobra.
no, masz jednego klucza.
No, jestem ciekawy. Proszę, żeby coś ci dropłego dobre. Żeby coś ci dobrego dropło.
Tak.
Dawaj, otwieraj, otwieraj.
dwanaście bloków diamentu.
Ja, ostatni klucz. No i refy! Nie wierzę, z dwudziestu kluczy nie wypadła elytra, nic nie wypadło. Nic stąd nie wypadło.
Jaka sraka.
Nic!
Jaka sraka.
Jaka sraka, chłopie! Ja mam takie gówno z tego. Ale jestem teraz wkurzony, nie, widzowie? Wy mnie chyba rozumiecie, nie? dwadzieścia kluczy do skrzyni Tobiasza i nic nie dropnęło. Przecież my jesteśmy teraz dosłownie, jesteśmy do zabicia.
Sraka, co teraz dostałem.
Jesteśmy do zabicia, nie?
To jest sraka.
Pierwszy lepszy gracz i nas nie ma. No, szczerze, beznadzieja. Totalna beznadzieja. A jeszcze, widzowie, tutaj mam itemy w enderchestie jakieś. Ale to do dupy. Co jest? Skąd ja mam? A, z tych, dobra, z piglinów. Eee, tutaj pamiętam, że kopałem. No i to też z tego otwierałem wcześniej też sobie skrzynki, ale... Ja, ale... Ale sraka, naprawdę. Sraka totalna. No i co mamy teraz zrobić? Jak to jest takie totalne... No. Ale nam się nie trafiło. Jezu, jak nam się strasznie nie trafiło, nie? Ja nie wiem, jaki my mieliśmy stra- jak my mogliśmy mieć takie nieszczęście.
No to chyba nie wiem, co zrobimy teraz.
Ja też nie wiem, on mi jest teraz smutno, nie? Tyle kasy poszło. Tyle kasy w dół poszło.
Dupa. Wszystko.
Jeżeli widzowie pod tym filmem zostawią dwieście pięćdziesiąt łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek z tego samego serwera, z tego samego openingu. Mam nadzieję, że widzowie uratujecie sytuację. No i zapraszam was na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. Siemanko.